No, dzisiaj <laughs> witam was w poniedziałkowym dniu.
Ja bym powiedział brygada.
Jest dzisiaj naprawdę Saigon, bo musimy jechać tak do Koszalina, chłopaki tutaj mają do roboty, zapomniałem przygotować łat, ale tutaj Przemek chyba się nie obraził, jeszcze film musieliśmy domontować, zagęszczarkę mamy tutaj, paliwo mamy, mamy łaty markowe, dowie się z filmu <laughs> i deski. Ja muszę jechać po piasek, bo kurde Bartka nie ma, w Koszalinie jest i muszę przywieźć chociaż ze 2-3 kursy piasku ze Święcianowa. No.
Ja bym nazwał nas brygadą PAP.
Jaka pap?
PAP.
Dlaczego?
Przemek Adrian Przemek.
No tak, coś wymyślić to nie wiem.
Nie, brygada Rogala pasuje.
Dobra. Brygada Rogala cały dzień się Dobra. Jedźcie, ja ten. Pojadę po ten piasek, dwie przyczepy. Dwie przyczepy. Dobra. Dzisiaj w ogóle taki dzień, gdzie dużo się będzie działo, a dużo jest rzeczy też nieprzygotowane. Też z mojej winy. W sobotę po prostu wszystko nie zdążyliśmy zrobić. Robiliśmy tak do 20. Myślałem, że tam w niedzielę przygotuję te łaty. A jednak miałem no czas wolny, poświęciłem, pojechaliśmy sobie gdzieś. I dopiero dzisiaj to wszystko zostało przygotowane. Jeździł w transporcie. Podczepiliśmy trzyosiówkę, posprawdzaliśmy wszystko i pewnie zapytacie się, dlaczego nie nowym ciągnikiem? Bo ten też niech pracuje i w tym nam nie szkoda opon. Tu trochę będzie jazdy, on ma trochę już zjechane te opony, więc tutaj będzie jeżdżone 68-30 pod piasek. Nie chcę brać nowego, bo trochę będzie po asfalcie latał. 14 chyba kilometrów jest w jedną stronę, to jednak będą się te opony zużywać. Tam mamy fajne nowe, a tutaj już mamy zużyte, więc z tym będziemy jeździć. Co tam? Te hamulce puszczają, czy co tu się stało? Patrzcie, nie chcą puścić. Co tu się stanęło? W nocy ładnie popadało. Patrzcie, no. Nie chciało się cofnąć, teraz się cofły. Skubane, nie? Może dlatego, że ruszyły na hamulcach. Zaraz sprawdzimy w ogóle, ile deszczu spadło, bo pięknie popadało. Burza, pierwsza burza w tym sezonie, ale tylko raz zagrzmiało. Przed nami się ta burza wypadała, bo w Koszalinie bardzo mocno waliło, widziałem. A u nas taka przyszła już przed samym po prostu Warszkowem.
Przestało tak mocno padać. No mamy tutaj 8 litrów. 8 litrów. Jest to super wynik, tak i tak. Prognozowali 20-30. 8 spadło. Co tu jest? Hamulec jeszcze trzyma? Nie gadaj. Nie no, cofa się. A po co, a na co mi to wszystko? Bo lubię, bo kocham ponad wszystko. Jak wam się podobała <laughs> piosenka? Fajna? Właśnie też posiedziałem dłużej, bo sam tekst napisałem. Dobrałem tam rytm, to wszystko, żeby to fajnie się zgrywało. I kurde, powiem wam, no coś fajnego wyszło. Coś nowego na kanale, takich rzeczy jeszcze nie było.
Turbo już się zepsuło, olej już bierze, więc czas na naprawę. Ludzie dobrze
68 jak pierdzi. Trochę kurde jeżdżenia jest. No ale tam mamy towar dobry. I będziemy stamtąd wozić, bo tam jest fajnie wymieszany piasek z gliną. Wyjeżdżamy ze żwirowni! A ja tu dam radę podjechać? Ale zdycha. Ole, braknie mi biegów zaraz. Jo! Ocioł! Ledwo co pod tą górkę pierwszą, a mamy jeszcze tutaj tam, co jest na rondzie. Dobra. Maksymalnie 2000 obrotów ustawione. Maksymalnie C4, napędy włączone i zdychać będzie. Trzeba pilnować, żeby było tak 1600, 1700 obrotów minimum, żeby miał doładowanie mocne na turbinie. O, tutaj pójdzie elegancko. Powietrze spuściłem, trakcję ma zajebistą. O to chodziło. 1850, 1750, dobra, zrzucamy na 2000 z powrotem. Chodzi o to, żeby doładowanie cały czas miało na turbinie, bo jak go przydławimy, to już później nie wyciągnie. Wysokie obroty musi mieć.
1970, 1850. Oj. O, już. Dobra. 2000 obrotów. Jedziemy. Już tutaj wyciągnie. Dobra, światło włączone. Koguty załączymy, żeby kurde widzieli nas z drogi. Napęd wyłączymy i jedziemy. No, ciężko będzie. Trochę będzie miał zabawy Bartek do wożenia. Ja dwa kursy dzisiaj zrobię, może trzy. Muszę jechać później na 12 do Koszalina. Jeszcze policja mnie złapała. Ale ja mam pecha. No i co? Czekamy na rozstrzygnięcie. <laughs> Dowód będzie zabrany jeszcze za przyczepę, bo jednej lampki nie ma, nie masakra. Naprawiłbym i bym pojechał. Widzicie. Dobra, wołają mnie. No i co, mandat dostałem, kurde. Że plandeki nie miałem i lampki. I dowód jeszcze mi zabrali z przyczepy. Taka to kurde jest ten. Więcej za mandat zapłacę niż za ten piasek. To akurat na mnie trafiło, nie? Akurat na mnie. Napęd mamy włączony, dobra, światła są, wszystko jest. Jedziemy. Ciekawe, jak tu będzie się zachowywał ciągnik. Popadało właśnie te 8 litrów. Przygody, kurwa. Będę musiał ciężarówkę teraz wynająć, żeby dzisiaj woziła. Kurwa, ja nie wiem, czy podjadę. Tyle kurwa mojej jazdy. Tyle zabawy było.
Jeszcze gorzej siada.
Co?
Jeszcze gorzej siada.
I co teraz? Dla ciebie!
Dla mnie?
No?
Ja już wiedziałem, że mi przyjechałeś.
Skąd? Idę do domu, a wy sobie radźcie.
Co pierdolę? To jest poniedziałek, dopiero.
Ja! To wszystko całe dzisiaj... Zobacz.
A te romanty w kole wąsa.
<laughs> Co, romanty?
A jakby wysypać tu pospółkę, rozgarnąć to utwardzić, żebyś miał plac do manewru.
A po co mi tak robić tu?
No ale jak go utwardzisz?
Gdzie na urodzajną?
Nie utwardzisz, no co ty? Całą noc naprawdę.
To jest nieujeżdżone tutaj. Mogłem od razu, kurde, pchać się tak. I cofnąć, nie? O, tam i tutaj wtedy wcofywać, nie?
Czyli co, podkopujemy pod kołem, żebyś miał...
Niepotrzebnie go zakręciłem za mocno, nie? Jakby busów nie było, to może bym skręcił, ale... No ja będę próbował i popchajcie. Dobra, trzeba jechać po ciągnik drugi.
Który?
No tego dużego. Bo ten mały to kupiernie tylko i tyle będzie.
Trzeba może na bok tu wysypać.
Tutaj?
No. Wyciągniecie z wodą? Tym drugim?
Nie. Nie wiem.
Ja nie wiem, czy w ogóle wyjdziesz, kurwa, jak się wysypiesz na bok.
350 zł, więcej niż za piasek.
Pierdolę.
<laughs> Najdroższy piasek.
Bo Bartek zawsze zapina, kurwa.
No Bartoszek, widzisz, jak on się pilnuje? A ja tylko wyjechałem. Ty, oni normalnie czekali. Ja myślałem, mówię, ale kulturalnie mówię.
Bo oni tam tak specjalnie jeżdżą.
Puścili mnie, no tak machnęli ręką i puścili, nie? Nagle.
Bo widzieli, że wyjechał z żwirowni, masz tam takie zapięte i ci odjebali tego.
No, ale chłopie, nagle za mną wszyscy zatrzymali się, ciu, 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 zamykają, nie? Wszyscy, nie? Cała ta inwestycja w mater. Teraz co mamy robić, nie?
Ale słuchaj, łubin chociaż ci już ładnie dziękuję.
Słuchaj, no jechać trzeba po ten duży ciągnik. Jeden kurs dziennie robimy i tyle. Ta budowa coś nie ruszy. Dobra, dzwonię do kosmetu, żeby ciężarówką woził piasek, bo ja tutaj widzę, że to nie ogarnę.
No ale czym on tu ci wiedzie?
Ciężarówką wiedzie.
Łódką?
Łódką?
Gdzie?
Nie wiedzie?
Utopi się.
No dobra, ale jak on pojedzie tam i będzie cały czas cofał, to wiedzie, bo ma cały czas górki.
No to tak.
No i tutaj będzie kiprował i wtedy wyjedzie, nie? Bo zobacz, na cofaniu ładnie. No nie wiem, po ciągnik trzeba jechać chyba, co?
No ale to sypiesz na bok? Spróbujemy go wyrwać do góry.
Do góry wyrwiemy go.
I cofnąć.
No i tam chciałem, ja tam chciałem i tu, nie?
No to wykop, no.
Czemu tutaj macie nabite tu?
No bo to jest 6 metrów.
A czemu na rogach nie dawałeś?
A czemu?
No, żeby lepiej było. Przecież i tak wszędzie trzeba nasypać tyle samo piachu.
No nasypiemy, no ale to mam bliżej tutaj, tak? To tak nas na razie nie interesuje. I tu dajemy deskę w poziomie, tak? I tu będzie środek tego.
Mhm.
Środek tu i tu nam musi być
A dobrze od granicy odmierzyliście? Chociaż 5 metrów?
5 metrów, no.
No.
No i wiata 24 na... nie, 25, bo 24 mi się źle kojarzy.
Czemu 24 ci się źle kojarzy?
To było ty podobno wykopy, tak zrobiłeś, że 13 ci się źle kojarzy, to zrobiłeś 14 metrów.
No, bo mi się 13 źle kojarzy.
A dzisiaj jest poniedziałek 13 czy co?
Co ty gadasz? Nie no.
Ładowarki nie bierzemy?
Można wziąć, to chodź.
To kierowca jeszcze potrzebny.
Au, budowa ruszyła. <clears throat> Chłopie, my odcinków nie wymyślamy, tu sam content się robi.